Księga Izajasza, rozdział czterdziesty ósmy.
Słuchajcie tego, domu Jakuba, którzy nazywacie się imieniem Izraela i z nasienia Judy pochodzicie. Przysięgacie na imię Pana i wyznajecie Boga Izraela, lecz nieprawdziwie i nieszczerze.
Izajasz mówi to w imieniu Boga, który dobrze zna swój lud i wie, że nie jest mu naprawdę oddany.
Bo nazywacie się według świętego miasta i opieracie się na Bogu Izraela. Jego imię Pan Zastępów.
Mimo wszystko ten grzeszny naród korzysta z opieki Boga i nazywa się Jego imieniem.
Rzeczy przeszłe od dawna zwiastowałem. Z moich ust one wyszły i zapowiadałem je. Nagle wykonałem to i spełniło się. Ponieważ wiedziałem, że jesteś uparty i że twój kark jest ścięgnem z żelaza, a twoje czoło ze spiżu.
Bóg wielokrotnie dawał dowody, że istnieje i jest taki, jak sam o sobie mówi. Zapowiadał różne rzeczy i spełniły się. Mimo to naród nie chciał ugiąć przed nim karku, nie chciał oddać mu czci i zachowywał się wobec niego bezczelnie.
Dlatego dawno ci zwiastowałem i ogłaszałem, zanim się spełniło, abyś nie powiedział, mój Bożek to uczynił, a mój posąg ryty i posąg lany to nakazał.
Proroctwa, które Bóg poprzez proroków obwieszczał Izraelowi, miały pokazać, że to On stoi za różnymi wydarzeniami, a nie te bożki, którym Izraelici oddawali cześć.
Słyszałeś o tym, zobacz to wszystko, a wy, czy nie będziecie o tym świadczyli? Od teraz będę ci ogłaszał rzeczy nowe i rzeczy zakryte, o których nie wiedziałeś. Teraz stały się one, a nie dawno, i przed dniem dzisiejszym o nich nie słyszałeś, abyś nie powiedział, ja o nich wiedziałem. Ty o tym ani nie słyszałeś, ani nie wiedziałeś, ani też twoje ucho nie było dawniej otwarte. Wiedziałem bowiem, że jesteś zupełnie niewierny i że zwano cię odstępcą od urodzenia.
Bóg chce, żeby Jego naród świadczył o Jego potędze, o Jego dokonaniach, dlatego dalej będzie mu ogłaszał kolejne proroctwa i będzie to robił tak, żeby Izraelici nie mogli się tłumaczyć swoją niewiedzą.
Przez wzgląd na moje imię powstrzymywałem swój gniew i przez wzgląd na moją cześć oszczędzałem cię, aby cię nie zniszczyć.
Naród izraelski zasługiwał na karę, na całkowite zniszczenie, ale Bóg go oszczędził.
Oto wytapiałem cię sobie jak srebro, próbowałem cię w piecu cierpienia.
Różne ciężkie doświadczenia, które z woli Boga przechodził naród izraelski, miały na celu go oczyścić i wypróbować.
Przez wzgląd na siebie, przez wzgląd na siebie czynię to, bo jakże zbezczeszczone było moje imię, a przecież mojej chwały nie oddam innemu.
Bóg jest zazdrosny o swoją chwałę i tak postępuje z narodem, który sobie wybrał, żeby jego chwała była jak największa.
Słuchaj mnie, Jakubie, i ty, Izraelu, którego powołałem. Ja to jestem, ja pierwszy i ja ostatni. Przecież to moja ręka założyła ziemię i moja prawica rozpostarła niebiosa. Gdy ja na nie wołam, wszystkie razem stają.
Bóg jest stwórcą wszystkiego. Był zanim powstał świat i cały świat, wszystko co stworzył, jest dla Niego i zmierza ku Niemu.
Zbierzcie się wszyscy i słuchajcie. Kto z nich to przepowiedział? Ten, którego Pan miłuje, wykona jego wolę na Babilonie, a jego ramię na Chaldejczykach.
Znowu Izajasz mówi o Cyrusie, który miał zwyciężyć Babilończyków i wyzwolić Żydów. Izajasz zapowiadał go na ponad sto lat przed, przed tym, nim się urodził.
Ja, ja to przepowiedziałem i ja go powołałem. Sprowadziłem go i on szczęśliwie dokona swojego dzieła.
Dokonania Cyrusa i jego zwycięstwa zostały zapowiedziane przez Boga i Bóg sprawił, że stało się tak, jak zapowiadał.
Zbliżcie się do mnie i słuchajcie tego. Od samego początku nie mówiłem w skrytości, odkąd się to dzieje. Ja tam jestem. A teraz Wszechmogący, mój Pan, powołał mnie i jego duch.
Izajasz wzywa swoich rodaków, żeby go słuchali i mówi im, że posłał go Wszechmocny Bóg i jego duch. Już tutaj w Starym Testamencie widać, że Bóg jest jakoś mnogi, że co innego Bóg, a co innego jego duch.
Tak mówi Jahwe, Twój Odkupiciel, Święty Izraelski. Ja, Jahwe, Twój Bóg, uczę Cię tego, co Ci wyjdzie na dobre. Prowadzę Cię drogą, którą masz iść.
Pomimo wszystkich grzechów Bóg nadal opiekuje się swoim narodem, uczy go i prowadzi tak, aby było mu dobrze.
O, gdybyś był zważał na moje przykazania, Twój pokój byłby jak strumień, a Twoja sprawiedliwość jak fale morskie. Twój ród byłby liczny jak piasek, a Twojego potomstwa tyle, co ziarnek piasku. Jego imię nie byłoby wytępione ani zniszczone przed moim obliczem.
Bóg poprzez Izajasza chce pokazać Żydom, jak wiele stracili poprzez swoje nieposłuszeństwo, co mogłoby być ich udziałem, gdyby naprawdę zaufali Bogu.
Wychodźcie z Babilonu, uciekajcie od Chaldejczyków. Głośno i radośnie to zwiastujcie, rozgłaszajcie to, roznoście tę wieść do krańców ziemi. Mówcie, Pan wykupił swojego sługę Jakuba.
Izajasz zapowiada uwolnienie Izraela z niewoli babilońskiej. Zapowiadał, zanim w ogóle Izrael do tej niewoli poszedł.
Nie mieli pragnienia, gdy ich wiódł przez pustynię. Sprawił, że woda wytrysnęła dla nich ze skały i rozłupał skałę tak, że wypłynęła woda. Nie mają pokoju bezbożni, mówi Pan.
Tutaj Izajasz przypomina to, co się działo, kiedy Izrael wyszedł z Egiptu. Tak jak wyszedł z Egiptu, tak wyjdzie też z Babilonu, a bezbożni, czyli ci, którzy uciskają ten wybrany naród, nie będą mieli pokoju.
Przed obliczem Pana uniszmy się. Przed obliczem Pana uniszmy się. Przed obliczem Pana uniszmy się. Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Wszystkie swoje troski oddajmy Mu. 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 Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Przed obliczem Pana uniszmy się. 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 Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy. Wszystkie swoje troski oddajmy Mu. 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 Pan sam wywyższy nas. Jego jest ziemia i czas, Pan sam wywyższy nas.